Przepona jest głównym mięśniem oddechowym. Ćwiczenia przeponowe najlepiej wykonywać w pozycji leżącej. Taki rodzaj ćwiczeń możemy wykonywać samodzielnie. Zapraszam na prezentację. Bardzo ważne jest, żebyśmy ćwiczenia oporowe z przeponą wykonywali w pozycji le- leżenia na plecach. Proszę zgiąć nogi w kolanach. Ta pozycja pozwala na rozluźnienie mięśni brzucha. Do obciążenia przepony możemy użyć kilogram, trzykilogramowego ciężarka, ale możemy zastąpić to obciążenie także książką lub rękoma pacjenta, który stawia opór dla brzucha. Zaprezentuję Państwu z ciężarkiem trzykilogramowym. Kładziemy pod łukami żebrowymi ciężarek. Panie Michale, proszę zrobić głęboki wdech nosem. Wypychamy ciężarek w górę i powolutku wydech przez zasznurowane usta. Długi, długi, długi. I wdech noskiem i długi wydech. Najlepiej, jeżeli jest ten stosunek wdechu do wydechu długi, czyli jeden do trzech i liczymy do sześciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Należy wykonać takie ćwiczenie co najmniej cztery razy dziennie w serii cztery powtórzenia.
Adamed dla rodziny.